Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki i witam Was serdecznie na kanale Flavour Design. Przygotowałem dzisiaj dla Was mały przegląd uchwytów samochodowych marki ESR. Mam dla Was cztery modele, wszystkie magnetyczne, dwa dodatkowo wyposażone w funkcję ładowania indukcyjnego, a jeden posiadający jeszcze jedną super ekstra funkcję, ale o tym na koniec. Na początek zajmiemy się tymi dwoma podstawowymi modelami i tu przy okazji wytłumaczę też, dla kogo takie uchwyty są i jak sprawić, żeby w zasadzie każdy telefon na rynku był kompatybilny z uchwytem magnetycznym. Zapraszam. HaloLock Magnetic Car Phone Mount w dwóch wariantach z nieco różnymi systemami mocowania do kratek nawiewu. Wszystko Wam zaraz dokładnie pokażę, a też linki do tych produktów oczywiście znajdziecie pod filmem. Pierwszy z modeli, który chcę Wam pokazać, jak widzicie, o nieco takiej wydawałoby się futurystycznej konstrukcji, tak naprawdę jest bardzo prosty i bardzo funkcjonalny. Producent zapewnia, że jest on kompatybilny ze wszelkimi w zasadzie kratkami nawiewu, a montaż jest dosyć pomysłowy i bardzo rzeczywiście pewny w rezultacie. Jeśli zwrócicie uwagę, mamy w tym miejscu pokrętło, którym wysuwamy sobie haczyk na odpowiednią odległość, tak żeby sięgnął on za łopatkę. Następnie skręcamy ten haczyk z powrotem, on zaczepi się mocno za wybraną łopatkę, a te dwie nóżki, które widzicie u dołu, zapewnią po prostu stabilność. Głowicę magnetyczną z uchwytem mocujemy za pomocą zawiasu kulowego, także mamy pełną swobodę regulacji. Oczywiście pełen obrót wokół własnej osi, ale także dosyć mocne wychylenie, myślę o blisko 40-45 stopni, także nie będzie problemu, żeby skierować taki uchwyt odpowiednio w swoją stronę. A dodatkowo w zestawie mamy jeszcze tego typu element montażowy, który pozwoli nam na dowolne w zasadzie przymocowanie tego w obrębie kokpitu waszego samochodu. To, jak widzicie, jest elastyczne, wygina się, także dopasuje się bardzo dobrze do krzywizny kokpitu, a wszystko mocowane jest za pomocą taśmy VHB od 3M, która zapewnia naprawdę wieloletnią wręcz trwałość. No i według producenta te taśmy z czasem w zasadzie wiążą coraz mocniej zamiast coraz słabiej, a jeżeli chcemy je potem usunąć z kokpitu, to nie jest to problem, w zasadzie te taśmy zrolowują się palcem tak naprawdę. Natomiast oderwać je w ten sposób absolutnie nie sposób, więc jest to zdecydowanie też godny rozważenia sposób montowania takiego uchwytu, czy na stałe, czy jako alternatywa. No ponieważ wymaga to w zasadzie tylko skrawka i to względnie płaskiej powierzchni, no to z drugiej strony możemy tego użyć bez mała wszędzie tak naprawdę. Taki uchwyt z tym mocowaniem wcale nie musi służyć nam tylko i wyłącznie w samochodzie. No i na pewno macie bardzo ważne pytanie w tym momencie, jak to się trzyma, jak mocno, jak pewnie i jak w ogóle zamontować na tym telefon. No tu rozwiązania są dwa. Jeżeli macie iPhone'a, nie potrzebujecie nic więcej, ponieważ iPhony wyposażone są w system MagSafe. Bodajże od 12 generacji mają w obudowę wbudowany po prostu magnes. Tego typu magnetyczny ring, ale tego typu magnetyczne ringi można dokupić bez najmniejszego problemu. Czy marki ESR, czy na przykład naszej marki Tech Protect. Doposażenie się w coś takiego to jest wydatek Od kilku do kilkunastu złotych często. Coś takiego wklejamy po prostu w obudowę naszego telefonu. Możemy przykleić to bezpośrednio do obudowy, możemy przykleić to do etui. I pamiętajcie też, że na rynku jest bardzo dużo etui, również w naszej ofercie, które wyposażone są właśnie już w magnes. Natomiast to jest prawdopodobnie najprostsze po prostu rozwiązanie, więc takie Wam pokazuję, takie Wam proponuję. I kiedy taki magnes mamy już przyklejony do telefonu, sprawa staje się banalnie prosta. Po prostu przykładamy to do uchwytu i już. I siedzi. I jak widzicie, siedzi naprawdę wściekle mocno. To nie chce spaść. Te magnesy są bardzo mocne, a ESR to jest też poważny producent. Oni wiedzą, że nie robią na przykład w tym przypadku ładowarki biurkowej magnetycznej, tylko robią uchwyt do samochodu. To ma wytrzymać wertepy, to ma wytrzymać gwałtowne hamowanie i nie spaść nam pod nogi i dokładnie tak się wydarzy. Sama głowica po mocnym skręceniu również jest bardzo stabilna. Tu po skręceniu nic absolutnie się nie rusza, nic nie trzeszczy, nic nie stuka. Wszystko jest bardzo stabilne i spoczywa na takim uchwycie naprawdę, jak widzicie, bardzo pewnie. A drugi wariant, który chcę Wam pokazać, przede wszystkim różni się sposobem mocowania do kratki nawiewu. Jest on diametralnie inny, ale równie funkcjonalny. Tutaj mamy bardzo prosty zaczep, bardzo prosty w konstrukcji, ale bardzo mocny. Wierzcie mi, że wcale nie jest tak łatwo odgiąć go w ogóle, więc potem po zaciśnięciu on zatrzyma się naprawdę mocno. Dodatkowo jest w tym miejscu podgumowany, więc nie będzie prześlizgiwał się po wybranej łopatce kratki nawiewu, a od dołu mamy jeszcze podpórkę, czyli to, co tutaj robiły tu te nóżki, tutaj robi owa podpórka. Te rozwiązania są do siebie bardzo podobne. Nóżka przydaje się, kiedy kratka nawiewu, którą chcecie wykorzystać, jest nieco, nieco chybotliwa. Natomiast gdyby nie było takiej potrzeby, można ją zupełnie złożyć tak naprawdę i zaczepić to po prostu w ten sposób. Zresztą też dopasowanie kąta tej podstaweczki, tej nóżki tutaj też jest dosyć dowolne. To sobie tak zmienia tutaj klik po kliku pozycję o parę stopni, w związku z czym tych kątów nachylenia możemy tutaj uzyskać sporo, więc w zasadzie w każdym, podejrzewam, bez mała systemie nawiewu w samochodzie to spełni swoje zadanie. Jakby co, ten wariant uchwytu pozbawiony jest tej stópki montażowej z taśmą przylepną. Także ten zestaw montujemy tylko do nawiewu, natomiast sama zasada działania jest dokładnie taka sama. Również mamy tutaj zawias kulowy, który gwarantuje nam dokładnie tą samą funkcjonalność. Także zasadniczo tutaj różnice są głównie kosmetyczne. Aczkolwiek postaram się też Wam w przebitkach dokładnie bardzo pokazać, jak wyglądają te elementy montażowe, po to, żebyście mogli po prostu świadomie dokonać wyboru, który będzie lepiej pasował do Waszego auta. No bo tak jak powiedziałem, same jakby głowice magnetyczne to jest kwestia estetyki tylko i wyłącznie. One działają w absolutnie ten sam sposób i działają równie pewnie. Także po zamontowaniu telefonu w takim uchwycie nie ma możliwości, żeby to przypadkowo spadło. Siła tego wiązania magnetycznego jest naprawdę wystarczająca, żeby w zasadzie każdy współczesny smartfon bezpiecznie na tym zawiesić. Natomiast smartfon, pamiętajcie, że no raczej nie cięższe urządzenia. Gdyby przyszło Wam do głowy zamocować na tym tablet, który będzie ważył pewnie ze 4 razy tyle co smartfon, To mogłoby być ryzykowne. A co jeżeli nie chcecie mocować tego do kratki nawiewu, nie lubicie, bądź nie pasuje Wam po prostu ich ulokowanie i mocowanie w tym miejscu telefonu, bądź zasłania on jakieś inne elementy kokpitu, wtedy mam dla Was to rozwiązanie. HaloLock Dashboard Wireless Car Charger. Tak, bo tutaj mamy już ładowarkę w zasadzie samochodową, ładowarkę indukcyjną, wykorzystującą wspomniany system HaloLock, który jest niczym innym jak odpowiedzią ESR po prostu na MagSafe od Apple, można tak to nazwać, bo to jest w pełni kompatybilny system. Zajrzyjmy sobie do środka. I co tutaj mamy w zestawie? Bardzo podobna, jak widzicie, głowica magnetyczna do uchwytu, który pokazywałem przed chwilą. Wręcz łudząco podobna na pierwszy rzut oka, natomiast ta, jak widzicie, jest sporo cieńsza, a to dlatego, że tutaj nie mieliśmy po prostu cewki indukcyjnej i całego układu ładowania. Tu natomiast mamy już indukcję, więc w zestawie też pojawia się oczywiście kabel USB-A do USB-C, który podłączycie sobie do adaptera ładowania w zapalniczki waszego samochodu. A jak to się prezentuje i jak to wszystko działa przede wszystkim? Tutaj mamy łamane ramię. Po zwolnieniu tej blokady możemy sobie je otworzyć i ewentualnie zblokować w kilkunastu, jak słyszę, pozycjach tak naprawdę. Ta regulacja jest względnie płynna i tak naprawdę wręcz dowolny kąt sobie dobierzecie. Następnie ściągamy tą blokadę z powrotem w dół i uchwyt zatrzymuje się w takiej pozycji. Ten uchwyt, a zwłaszcza jego ramię, bardzo przypomina te mocowane do szyby często w samochodach, natomiast koncepcja tego uchwytu jest zdecydowanie, aby mocować to do kokpitu. I nawet ten profil, jak zwrócicie uwagę, jest zdecydowanie skierowany w dół. Tutaj tylko właśnie ten kąt nachylenia możemy sobie jeszcze odpowiednio dobrać, troszkę albo podnieść, bądź opuścić to ramię, tak żeby dopasować się idealnie do krzywizny kokpitu. I to zdecydowanie do kokpitu przyssać się musi. To nie jest tylko kawałek silikonu, to jest lepkie, to jest jakby takie absorpcyjne i bardzo, bardzo miękkie. To się dopasuje do wszelkich krzywizn kokpitu. Głowica, dokładnie tak jak w przypadku poprzednich modelów, oczywiście również mocowana zawiasem kulowym, również z bardzo, bardzo szeroką regulacją. Wydaje mi się, że nawet ciut szerszą. Dodatkowo na dolnej części ramienia mamy też taką bardzo elastyczną, mięciutką piankę, która sprawi, że to się po prostu dobrze ułoży na kokpicie i zapobiegnie drganiom też takiego uchwytu i pewnego rodzaju stukania po prostu na wertepach o kokpit. Natomiast tak jak wspominałem, poza konstrukcją istotną zmianą, jaka tutaj następuje, jest ładowanie. Także tutaj po podłączeniu zasilania telefon możemy sobie bezprzewodowo ładować. Obsługiwane moce, czy też prędkości możemy to nazwać ładowania, to odpowiednio 5, 7,5 i 10 W. Dodatkowo uchwyt, do czego przyzwyczaił nas już od lat ESR, wykonany jest absolutnie bezbłędnie z naprawdę fajnych materiałów. Całość jest leciutka, naprawdę, to nie waży wiele, a z drugiej strony te materiały naprawdę robią świetne wrażenie. Także fajny, nowoczesny wygląd plus jakość wykonania moim zdaniem sprawia, że taki uchwyt będzie pasował do wnętrza w zasadzie każdego auta i absolutnie nie będzie raził swoim wyglądem, nawet w tych autach z nieco wyższej półki. A na koniec, tak jak obiecałem, coś ekstra, czyli HaloLock Wireless Car Charger with Cryo Boost.
I czym jest owo Cryo Boost? A to jest bardzo ciekawa historia i mnie to bardzo urzekło. I to jest naprawdę ciekawe rozwiązanie i rozwiązanie, które w dodatku autentycznie działa. Mianowicie, to jest uchwyt z chłodzeniem, słuchajcie. I to chłodzeniem autentycznie efektywnym. To dmucha po prostu dosyć mocno, a co ciekawe jednocześnie cicho. Jak widzicie, głowica jest bardzo podobna do tego, co widzieliście poprzednio, natomiast jest ciut cięższa i troszkę grubsza. A to dlatego, że wewnątrz, poza cewką indukcyjną, poza układem ładowania, mieści się jeszcze malutki wiatraczek. Wiatraczek, który będzie podczas ładowania, które jak wiadomo sprawia, że akumulator się nagrzewa. Wydaje mi się, że nawet bardziej się to dzieje właśnie w momencie, kiedy ładujemy indukcyjnie, chłodził nasz telefon, co jest dosyć istotne, zwłaszcza na przykład przy dłuższych trasach, kiedy jednocześnie będziemy jechać tak, że słońce operuje nam przez przednią szybę na kokpit, telefon może się rozgrzać do naprawdę bardzo wysokich temperatur, pomimo włączonej klimatyzacji. Dlatego ta ładowareczka będzie jednocześnie kierować też po prostu przepływ powietrza w stronę obudowy. Jeżeli chodzi o sposoby montażu, no to mamy tutaj elementy znane już z poprzednich modeli, które Wam pokazywałem, czyli jest to ten dokładnie uchwyt do kratki nawiewu oraz element montażowy klejony do kokpitu. A sama ładowarka nie tylko ma fajne funkcjonalności, ale też naprawdę super wygląda. Po podłączeniu zasilania od razu włącza nam się tutaj podświetlenie. Mamy bardzo efektowny, podświetlony na niebiesko pierścień i w tym momencie jeszcze wyłączony wiatraczek. Ten uruchamia się dopiero wtedy, kiedy podłączymy tutaj telefon. I w tym momencie nawet nie wiem, czy to usłyszycie, ale zaraz przytnę to pod mikrofon. Zaczyna sobie szumieć wiatraczek i chłodzić nasz telefon. Ja tutaj w cichym pomieszczeniu, w którym nagrywam, słyszę go dosyć wyraźnie, natomiast to jest naprawdę delikatny szum. Auta nigdy nie są tak idealnie wytłumione, dodatkowo jeszcze bardzo często włączone mamy przecież radio, więc gra muzyka. Wtedy jestem absolutnie przekonany, że tego nie będzie w ogóle słychać. Kiedy ja odsuwam to od siebie na kilkadziesiąt centymetrów, prawie przestaję słyszeć, natomiast cały czas czuję w ręku, że ten wiatraczek robi robotę. Także jestem autentycznie zauroczony w ogóle tym pomysłem, tą konstrukcją i jednocześnie wykonaniem, bo to po prostu wszystko jeszcze przy okazji działa. A ja sam wielokrotnie zauważyłem, ładując indukcyjnie, nawet w domu, gdzie temperatura jest około 20 stopni, a telefon zaczyna mi się na przykład przegrzewać i wyłącza ładowanie. Dlatego tym bardziej w aucie takie sytuacje są nagminne, czy ładując indukcyjnie, czy ładując z USB. Telefony w autach, kiedy słońce operuje przez przednią szybę, mają tendencję do przegrzewania się. Tutaj mamy klimatyzowany telefon. Siła uchwytu znów jest perfekcyjna. Nie ma się absolutnie do czego przyczepić. Nie powiem, że mogłoby być mocniej, bo nie widzę potrzeby po prostu, bo to nie chce spaść. Więc skoro nie spada, kiedy ja macham tym w ten sposób, to nie spadnie też w aucie na drobnym wertepie. A efekt wow jest, moim zdaniem, jak najbardziej. Także nie dość, że fajna ładowarka, choć niestety nie najszybsza, ze względu na to, że tutaj apetyt na prąd musimy podzielić pomiędzy wiatrak a indukcję, To obsługiwane prędkości to jest 5 i 7,5 W, także takie parametry raczej do podtrzymywania niż do ładowania, ale słuchajcie, to może i dobrze, bo dla kogo jest ten uchwyt? Ten uchwyt jest dla tych z Was, którzy w aucie spędzają naprawdę dużo czasu, moim zdaniem. Czyli albo dla tych z Was, którzy pracują w samochodzie, albo na przykład często po prostu jakieś spore dystanse pokonujecie. Ale z drugiej strony, nawet gdybyście raz, dwa razy w roku jechali sobie gdzieś kilkaset kilometrów na wakacje autem, to i tak moim zdaniem to jest dobry wybór, bo macie zapewnione podtrzymanie zasilania w telefonie, plus prawdopodobnie nawet jeszcze jakieś tam delikatne ładowanie powolne, które spokojnie wystarczy do tego na przykład, żeby cały czas mieć odpalone mapy albo na przykład, nie wiem, używać jako źródło muzyki waszego telefonu, a jednocześnie właśnie dużo większą pewność, że wasz telefon nie będzie się w tym aucie przegrzewał. I tak oto prezentuje się, moim zdaniem, te kilka najciekawszych uchwytów w ofercie marki ESR. Mam nadzieję, że udało mi się Was nimi zainteresować. Jeśli tak, zapraszam do linków w opisie. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!